Are you ready for the? Huh? Are you ready for the comeback? You know we the ones that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?
Witam na konferencji prasowej przed Nissan Grand Prix, czyli pierwszą rundą Ekstraklasy Polskiej Ligi Żeglarskiej w tym sezonie. Od lewej Rafał Sawicki, YKP Gdynia, Paweł Górski, Yacht Club Sopot, Tadeusz Kubiak, Pogoń Szczecin i nowy w tym gronie Piotr Kotwicki, KS Marina Niesulice.
Dobry.
Zaczniemy od Rafała. Rafał, jesteś najbardziej utytułowanym sternikiem w Polskiej Lidze Żeglarskiej. Łącznie na 10 sezonów wygrałeś 5 razy. Wracasz do starego składu z YKP Gdynia. Wracają też nadzieje na to, że dołożysz szóste zwycięstwo i będziesz miał ponad 50% zwycięstw?
Cześć wszystkim. Czy nadzieje wracają? To chyba to nie jest kwestia nadziei, tylko takiego podejścia, motywacji i tego odpowiedzenia sobie na pytanie, po co my tutaj jesteśmy. No, jak już się ścigamy, jak startujemy, jak jesteśmy na tej wodzie, to jesteśmy tutaj chyba wszyscy po to, żeby wygrywać. I myślę, że kłamałbym, gdybym powiedział, że jesteśmy tylko dla zabawy, dla przyjemności, dla fanu. Nie, jak już startujemy, jesteśmy po to, żeby wygrać ligę po raz kolejny. A czy to będzie szósty, piąty, czwarty tytuł, to ma drugorzędne znaczenie, bo jesteśmy tu i teraz, jest ten sezon i będziemy walczyli w tym sezonie.
Na akwenie w Sopocie, od którego zaczynamy, spędziłeś tysiące godzin. Spokojnie chyba można tyle powiedzieć. Czym zaskoczy według ciebie nas ten akwen w ten weekend?
No takie warunki, jakie widzimy tutaj na zewnątrz, północny wiatr, spora fala, to jest raczej rzadkość w Sopocie, bo tutaj przeważają kierunki zachodnie, czyli płaska woda, zmiany w zasadzie jak na jeziorze. No będzie tutaj walka, będzie dużo błędów takich technicznych na pewno wśród wszystkich załóg, bo to pierwsze regaty, więc większość jeszcze jest nieopływana i warunki będą potęgowały tylko te błędy. Więc czy to nas zaskoczy? Nie wiem, bo wszyscy się chyba tego spodziewają, no natomiast nie będzie łatwo na pewno.
Dzięki, Rafał. Paweł, przechodzimy do ciebie. U was bez Tytusa wraca Karol, ale historycznie jak w zeszłym sezonie zaczęliście od zwycięstwa z Karolem za sterem, więc chyba nie ma się czego obawiać, prawda?
No wiecie, my z Karolem pływaliśmy już kupę razy, kupę lat. Zaczęliśmy już od matchracingu dosyć, dosyć dawno. Wiecie, sport będzie naprawdę różnie, tak? To, że my żeśmy wygrali wtedy, jest kilku innych, którzy myślą podobnie jak my i będą robili to samo, żeby odebrać nam marzenia, no.
Lubimy ze sobą pływać. Nasza załoga jest na tyle wszechstronna, że w zasadzie z który sternik nie wsiądzie, potrafimy sprawnie żeglować tym jachtem i wygrywać. No i tutaj jest nasza siła, tak? Jakby w tym doświadczeniu i spokoju. Karol też ma ze sobą mnóstwo godzin na wodzie, na swoich jachtach, ma mnóstwo godzin i sportowo match racingu, bardzo lubi też ten format i ten rodzaj pojedynku. Myślę, że to jest nasza mocna strona ogólnie.
W podsumowaniu sezonu pisałeś, że wiele lat zajęło wam dojście z powrotem na szczyt jako Yacht Club Sopot, że wiele was to kosztowało, więc mimo wszystko trzeba zapytać, czy czujecie presję przed pierwszą od wielu lat obroną tytułu, która się szykuje?
No, odpowiem sam za siebie. Nie czujemy presji takiej, która by nas paraliżowała. Jutro zaczniemy normalnym dniem pracy na wodzie, normalną ilością, tak powiem, przygotowania. Robimy to samo od wielu, wielu lat i czujemy się w tym naprawdę pewnie. Wiecie, kiedy presja? Presja pewnie będzie na ostatnich regatach w Szczecinie, tak? Kiedy będziemy mieli pewnie, tak sobie myślę, z 4-5 załóg, które będą mogły sięgnąć po ten puchar i do ostatniego pewnie wyścigu nie będziemy wiedzieli, kto będzie mógł tutaj ten puchar wygrać. I wtedy pojawi się presja, przypuszczam, tak? Na dzień dzisiejszy jest normalny dzień pracy, idziemy żeglować i walczyć z przeciwnikami, jak każdego innego dnia na wodzie.
Akwen w Sopocie domowy to jest dla was jeszcze dodatkowa presja, czy mimo wszystko nie? To jest jeden z waszych ulubionych akwenów?
Lubimy tu pływać, to prawda. Nie wiem, który ten akwen jest lepszy, bo zawsze ta dyskusja jest prowadzona, czy na jeziorze lepiej się żegluje, czy na otwartych wodach, czy kiedyś tam Świnoujścia, czy teraz Sopotu. Sopot lubimy faktycznie, dobrze nam się tutaj żegluje. Te warunki jutro, które będą, no, są dosyć specyficzne, natomiast lubimy także silny wiatr, więc my jesteśmy spokojni i pewni o jutrzejszy dzień.
Dzięki. Tadeusz, przechodzimy do ciebie. W ostatnich latach byliście zabójczo regularni, ale cały czas czegoś brakuje, żeby zdobyć medal. Raz się wam to udało i brakuje czegoś, żeby zdobyć tytuł. Myślisz, że to będzie ten sezon?
No, zrobimy wszystko, żeby to był ten sezon. Ale no, tak jak powiedział Rafał, zawsze przyjeżdżamy, żeby wygrać, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik, a sezon zweryfikuje. Nie mam nic więcej do dodania. <laughs>
Sopot, w zeszłym roku udało wam się tutaj wygrać, ale gdy był słaby wiatr, teraz będzie więcej wiatru. Jesteście dobrzy i w słabym, i w mocnym wietrze. W którym lepiej się czujecie?
Myślę, że w słabym. W tym roku mamy też jedną zmianę w składzie. Mamy nowego dziobowego, który nie jest zbyt doświadczony na tej pozycji, dlatego na pewno techniczne aspekty będą nam sprawiały problem przy silniejszym wietrze. Ale na pewno fajnie będzie popływać na morskich warunkach, na dużej fali.
Zobaczymy, jak nam się to uda w nowym składzie.
Dzięki. I Piotr, ostatnie pytanie w tej rundzie do ciebie. Mało kto spodziewał się was w tym gronie. W zeszłym roku w Ekstraklasie już praktycznie wszyscy, jeżeli chodzi o załogi, które wchodzą do Ekstraklasy, wszyscy dzielili skórę na niedźwiedziu, a wam się udało wejść tutaj. Jaki jest wasz cel na ten sezon? Tylko utrzymanie czy coś więcej?
Cześć. No tak, rzeczywiście w zeszłym sezonie rzutem na taśmę awansowaliśmy do Ekstraklasy. Był to wówczas dla nas realizacja naszego celu. Czego się spodziewać? Sami nie wiemy. Jest mnóstwo niewiadomych tak naprawdę. Po pierwsze, przyjeżdżamy tutaj w zmienionym składzie. Pierwszy raz od 2 lat mamy nową osobę w załodze, w związku z tym nie wiemy, jak w tych warunkach sobie z tym wszystkim poradzimy. W dodatku nie mieliśmy w ostatnich latach okazji w takich warunkach popływać. Duża fala, dużo wiatru, no i stawka oczywiście tak mocna, więc chcemy powalczyć, chcemy mieć przestrzeń do tego, żeby pływać najlepiej jak umiemy. Zobaczymy, jak nam się uda to realizować. No naprawdę ciężko powiedzieć tutaj. Będziemy się po prostu dobrze bawić.
Dobrze, ja oddam głos Maćkowi, który już czeka, żeby pozadawać drugą rundę pytań.
Maciek Cylupa, dziennikarz niezależny obywatelski. Piotrek, macie w tym roku trenera, Łukasz Wosiński, znany żeglarz, doświadczony. Już jesteście po pierwszych treningach, w pierwszych startach. Jakie zmiany w waszym pływaniu, w ustawieniu?
Tak, no zaskoczeni byliśmy, jak dużo rzeczy zostało wprowadzonych. Sądziliśmy, że na wielu pozycjach jesteśmy już naprawdę blisko tego ideału. W zeszły weekend w Wielkopolskiej Lidze Żeglarskiej mieliśmy okazję właśnie z Łukaszem cały weekend i piątek potrenować. Sporo, sporo zmian, które ułatwiły nam wiele rzeczy, wprowadziły porządek. Pracowaliśmy też miniony tydzień nad poukładaniem naszych pozycji i tego, co kto za co odpowiada na łódce. Także bardzo, bardzo fajnie, jak póki co jesteśmy mega zadowoleni, bo naprawdę nie sądziliśmy, że aż tyle Łukasz wniesie. Zobaczymy, czy uda nam się to uporządkować w takich warunkach i czy to wyjdzie nam jako plus. Ale myślę, że w dłuższej perspektywie na pewno z tego sezonu wyjdziemy jako mocniejsza załoga.
To jeszcze pytanie o Ligę Wielkopolską, o której wspomniałeś. W zeszłym tygodniu pływaliście w Poznaniu. Pierwsza runda, wygraliście ją w cuglach. Poziom się utrzymał, obniżył, podniósł. Jak oceniasz Wielkopolską w tym sezonie?
Myślę, że kolejny sezon, w którym Wielkopolska Liga Żeglarska podnosi swój poziom. Widać, że lokalne załogi dużo trenowały i jeśli chodzi o szybkość i techniczne aspekty, to są już blisko, blisko nas. No ale wciąż udaje nam się wygrywać, także świetny trening, naprawdę.
Dzięki. Tadziu, do ciebie pytanie. Plotka niesie od twojego byłego trenera, czy obecnego trenera, że wracasz do kampanii olimpijskiej na laserze, to prawda?
Może. <laughs> Zaczynam powoli, powoli wracać. W tym sezonie chcę zaliczyć parę startów i zobaczymy. Jeszcze nic nie mówię na pewno.
Drugie pytanie, Łukasz Czaja. W tych warunkach myślę, że byłby bardzo potrzebny i wagowo, i doświadczeniem. Czemu go nie ma?
Jest w gotowości. Mówi, że w razie czego dzisiaj może wsiąść w samochód i przyjechać i na jutro nam dołożyć parę kilo i trochę doświadczenia.
Okej.
Na razie startujemy w tym składzie, który chcemy utrzymać przez cały sezon.
Okej, dzięki. Paweł? Pytanko takie trochę bardziej osobiste, może podchwytliwe. Co roku pływacie z Tytusem Potockim, ale pojawia się twój brat Karol. Dlaczego nie cały czas z Karolem i z kim się lepiej pływa?
Dobre pytanie. Ja już ile lat my to robimy tutaj? Przypomnij, Maciej.
10, to jest 11 sezon.
10. Okej. Tego doświadczenia, powiedzmy, z różnymi sternikami miałem wiele. Każdy ma swój charakter pływania, z każdym mogę powiedzieć coś innego o jego stylu. Tak będziemy teraz. Mam rozebrać na czynniki pierwsze te dwa style, czy wystarczy, że ogólnie powiem?
To mamy trochę czasu, więc
Tytus jest bardzo poukładany i rozważny w tym, co pływa. Jest bardzo, bym powiedział, matematyczny. I jeśli planuje sobie coś, to trzyma się go dosyć długo, zanim wprowadza plan B, bo może ten plan A jednak odda tak, jak było. W dużym skrócie. Natomiast Karol jest bardzo sprytny i szybki, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Bardzo, tak powiem, dużo, dużo wcześniej wyszukuje planu B, dużo szybciej się do niego dostosowuje. Jedna i druga metoda ma swoje plusy i minusy.
nie odpowiedź na pytanie, z którym się lepiej pływa.
Nie mogę ci powiedzieć, bo to jest, wiesz, zależy, czy przypływamy pierwsi, czy drudzy.
Rozumiem. W Sopocie pływa się lepiej z Karolem, rozumiem. Rafał, do ciebie pytanie. W zeszłym roku powiedziałeś, że już odpuszczasz ligę, koncentrujesz się na innych tematach, zawodowo, rodzinnie, Liga Mistrzów, ale ciągnie wilka do lasu, jak widać. Wracasz na cały sezon, rozumiem, w tym składzie, ale obserwujesz ligę. Czy skład masz ten sam, który startował 9-8 lat temu? Co zmieniacie w tym składzie, obserwując jak się inni przygotowują, czy jedziecie po prostu jako grupa przyjaciół?
Wiesz co, ja myślę, że to jest nasza siła, że my w tej czwórce z Piotrkiem, Adamem i z Jaśkiem żeglujemy już kupę lat, bo to się zaczęło jeszcze na meczach dawno temu i I to jest nasza siła. I pod tym względem myślę, że nie musimy zmieniać, bo to jest coś, co daje nam przewagę nad innymi. Pasuje nam też ten format, więc my po prostu lubimy to robić, fajnie się w tym czujemy. Lubimy tego typu dynamiczne, krótkie wyścigi, więc myślę, że pod tym względem nie ma co zmieniać. Natomiast no powiedziałeś, że gdzieś tam zmieniły się priorytety w poprzednich latach, ale wiesz, te priorytety życie zweryfikowało, nie? Bo to, wiesz, my tam 3 razy z rzędu wygraliśmy ligę i o, to teraz podbijemy świat, jedziemy Ligę Mistrzów, zostaniemy najlepsi na świecie, tutaj w ogóle no życie pokazało, co pokazało i trzeba byłoby to zrobić, bo to można zrobić. Każda z tych załóg, która tutaj siedzi, jest w stanie walczyć w Lidze Mistrzów i na arenie międzynarodowej, natomiast trzeba na to poświęcić dużo więcej czasu. A my tego czasu nie mamy, stąd decyzja taka, nie inna, że po prostu koncentrujemy się na lidze, odpuszczamy wszystkie inne tematy i postaramy się zrobić najlepszą robotę tutaj w naszej lidze.
Dobrze, dziękuję wam. Przed nami czas wyborów, co by nie było, więc w formacie takim debat każdy z was, poproszę was o jedno pytanie do któregoś z kontrkandydatów. Możecie wybrać, kto będzie na nie odpowiadać i czego będzie dotyczyć. Rafał, zaczynasz.
Ja rozumiem, że ten format ma wymusić jakąś kontrowersję tutaj, podchwytliwe pytanie i takie rzeczy. Chciałem Pawłowi zadać pytanie, czy on pamięta, kto sterował, zdobywając tytuły w Yacht Klubie Sopot i ile razy, ale odpuścimy ten temat. Piotrek, do ciebie mam pytanie, bo ja się bardzo cieszę z tego, że jesteście w Ekstraklasie, bo my jesteśmy trochę takimi siostrzanymi, przyjacielskimi zespołami, ponieważ naszym partnerem, naszym sponsorem jest STBU, tutaj Sopocki, który jest też partnerem całej ligi. I dlatego bardzo się cieszę z waszej obecności tutaj. Chciałem się zapytać, czy to jest ważne, że firma, która nie tylko jest twoim sponsorem, ale w której pracujesz, bo ja też tam pracuję, jesteśmy bardzo mocno związani z tą firmą. Czy to jest dla ciebie wsparcie, że ta nasza firma jest tutaj obecna w całej lidze i w naszych załogach?
Tak, oczywiście. No jest to dla mnie bardzo motywujące. Sam fakt, że mogę się z wami tutaj ścigać, jest dla mnie naprawdę nobilitujący i jest to... Tak nawet parę dni temu rozmawiałem z tatą, trenerem moim i mówiłem, że nigdy nie sądziłem, że po 30 ponad latach ścigania się w wieku 43 lat będę wspinał się, że tak powiem, na wyżyny swojego żeglarstwa i że dopiero po tylu latach ten sukces przyjdzie. Ale tym bardziej, jeśli to nie tylko kwestie żeglarskie, ale również zawodowe, firma, w której się od lat już odnajduję i wiele rzeczy, bo to nie tylko tutaj liga, ale też, jak sam dobrze wiesz, kwestie marketingowe, wiele rzeczy jest skupione wokół żeglarstwa, to naprawdę fajnie się na co dzień po prostu pracuje w takiej firmie. Wiesz o tym doskonale.
To było takie przyjacielskie pytanie. Paweł, masz jakieś może ciekawsze, ostrzejsze?
Nie, nie mam ostrzejszego. W zasadzie no, pytanie tutaj do Tadka, dlaczego nie ma no, Czajnika tutaj? Przecież naprawdę jego masa by tutaj pomogła. Czy to jest za słabo wieje, czy macie jeszcze jakieś inne pokładowe animozje, które nie pozwalają wam powiedzmy razem żeglować?
Nie ma żadnych animozji, po prostu nie sprawdzaliśmy prognozy. Nie, a tak naprawdę to tak jak mówię, chcemy po prostu przepływać cały sezon w jednym składzie, choć raz, bo jeszcze nam się tak nie udało.
Aż tak prosto?
No i dlatego, no, Czajnik zawsze jest tam, żeby nam pomóc. No i tyle. Lubimy się, szanujemy. Po prostu oddał stery na razie mi w Pogoni, ale zawsze jest dostępny, żeby pomóc.
No, elegancko, bo widzieliśmy, że Czajnik żeglował ostatnio w bardzo ładnej klasie, daleko, więc pisaliśmy do siebie, podpytywałem go, odpowiedział mi tak samo, więc jesteście zgodni, przynajmniej fajnie. Maku, do ciebie pytanie. Kiedy Liga Masters?
To jest pytanie poza konkursem, ale jak już Paweł wywołał temat, tak, planujemy Ligę Masters, potem Ligę Grand Masters, a na końcu Ligę Legends, tak, to jest...
Witamy w lidze. Legends, przepraszam, radzę.
Ja jako najstarszy z was wszystkich mam taki plan wrócić do pływania, więc Masters Plus absolutnie i Legends później po 60, tak. Jest taki plan, młodzież atakuje, więc trzeba się do tego adaptować, tak.
Proszę. Okej.
Ja jeszcze póki jestem przy mikrofonie, bo za Tadziu zada pytanie. Ja mam pytanie do Piotrka. Tak nam się fajnie rozmawia, bardzo mocno wieje, więc nie pływamy, czekamy na lepsze warunki. Oboje pochodzimy z klasy Omega. Ja zaczynałem w klasie Omega, ty też pływałeś ostatnio w klasie Omega, czy pływałeś wcześniej w klasach sportowych. Jakbyś miał cofnąć się teraz do Omegi, to jest realne, czy to już jest nierealne?
Ojej, stoi jeszcze Delfia wciąż u nas na Marinie, więc chyba to był pierwszy wybór. Rzeczywiście zamykaliśmy sezon ostatnio w cyklu Omegi. Bardzo trudno, podobne warunki, tylko bez fali na jeziorze, bardzo mocny wiatr. Mocno nam dała ta klasa popalić. W zasadzie wpływaliśmy słabo. Nie ogarnęliśmy tego technicznie, więc długo musielibyśmy pewnie się do tego przygotowywać, żeby gdzieś tam jakiś sensowny poziom reprezentować. Mam nadzieję, że jeszcze chwilę się pościgamy w tej lidze. A jeszcze jak tu Legends wchodzi, to już w ogóle. <laughs>
Za młody jesteś na Legends jeszcze, za młody.
Poczekaj.
Tadziu, twoje pytanie.
Moje pytanie. No to ja może takie luźne tutaj do jednego z lokalesów, do Pawła niech będzie. Czy jeżeli miałby obstawiać, to czy jutro popływamy na genakerach?
Tak, popływamy. Będzie jeden ref i genaker. Tak to się jutro ułoży. Nie przypuszczam, żeby było inaczej, jeśli, no wiadomo, jak nas tutaj powiedzmy przerośnie to, co tam będzie w prognozie, choć to będzie delikatnie mniej, no to nie popływamy na genakerach, ale wydaje mi się tak z pewnością, że będziemy mieli jeden ref i genakera.
To ja mam pytanie znowu do Maćka, czy dzisiaj popływamy?
Jest taki plan, że o 14 wyjdziemy na wodę, ale pewnie na refie i nie wiem, czy genakery, zobaczymy. Jak będzie regularnie 20-20 pary, to tak, jak będzie kopacz, tak, kopie powyżej 30, to nie ma sensu.
Piotr, ostatnie pytanie od ciebie.
To Rafał, ja do ciebie, po przyjacielsku. Rozmawialiśmy jakiś czas rzeczywiście, że mówiłeś, że chcecie na 100% powrócić do pływania. Jak wam się udał ten pre-season? Mieliście okazję popływać? Środówki jakieś, coś? Jak to wyglądało?
No środówki nie, bo się nie odbyły. Miały być w tym tygodniu, ale się nie odbyły ze względu na zbyt duży wiatr. Natomiast tak, rzeczywiście gdzieś tam w kwietniu cały weekend sobie zrobiliśmy treningu, jakieś pojedyncze dni, majówka i takie treningi, w których w większości żeglowaliśmy sami, ale to jest na początku sezonu zawsze dobrze gdzieś tam sobie tą technikę przypomnieć, te manewry porobić. Natomiast ja czuję, że to jest względem tych sezonów naszych najlepszych, że to jest trochę za mało, pewnie trochę będzie brakowało, ale też wydaje mi się, że wiele załóg w tym roku będzie się tak stopniowo rozgrzewało i myślę, że ten początek będzie trudny dla wszystkich, nie tylko dla nas.
Dobrze, bardzo wam dziękujemy. Do zobaczenia wszystkim, którzy nas oglądają o godzinie 21 na studio przedregatowym. Dzięki panowie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzień dobry, witamy na losowaniu numerów startowych na pierwszą rundę Ekstraklasy. Na początek KS Iskra AMW Gdynia. Na jachcie numer 8 w wyścigu pierwszym dr Irena Eris. Następnie Yacht Club Sopot. Na jachcie numer 6 STBU w wyścigu pierwszym. Następnie Pogoń Szczecin. Na jachcie numer 2 PGE w wyścigu pierwszym. Sztorm Grupa. Na jachcie numer 5 Marina Sopot w wyścigu drugim.
IKP Lublin. Na jachcie numer 7 Bank PKO, wyścig pierwszy. Yacht Klub Gdańsk. Na jachcie numer 8 dr Irena Eris, wyścig drugi. Marina Niesulice. Na jachcie numer 6 STBU w wyścigu drugim. WAD Warszawa. Na jachcie numer 9 Nissan w wyścigu pierwszym. Najdłuższa nazwa tych regat: Nowy Sztynort, Osada Wolności, Giżycka Grupa Regatowa. Na jachcie numer 2 PGE w wyścigu drugim. Onboard.
Na jachcie numer 7 Bank PKO w wyścigu drugim. YKP Szczecin. Na jachcie numer 3 Szczecin w wyścigu drugim, czyli Szczecin płynie na Szczecinie, dobra. YKP Gdynia. Na jachcie numer 4 Aura Marine w wyścigu pierwszym. HRM Racing. Na jachcie numer 4 w wyścigu drugim Aura Marine. AZS Gdańsk. Na jachcie numer 1 Nice to Meet You w wyścigu drugim. Legia Warszawa. Na jachcie numer 9 Nissan w wyścigu drugim. Sport Vita. Na jachcie numer 1 Nice to Meet You w pierwszym wyścigu. Rockstars Racing.
Na jachcie numer 5 Marina Sopot, wyścig pierwszy. I na koniec Żeglarz Wrocław. Na jachcie numer 3 Szczecin w wyścigu pierwszym.
Are you ready for the? Are you ready for the comeback? You know we the ones that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?